Kochani, dzisiaj sobie zrobimy treninżek na Gwiazduli, taki skoczkowy, mini skoczkowy w domku. No ale zanim to, to sobie ozdobimy mój pokój na Halloweenowo. Więc zaczynamy. Pierwsza rzecz to jest taka dyniulka i tą dyniulkę sobie kładziemy tutaj z boku przy akreli. Druga rzecz to jest taka dyniuleczka i z nią sobie tutaj dajemy przylejnia. No to to jest ten balon i on sobie tutaj się będzie kręcił. Czwarta rzecz to jest kantar gwiazdki, ale teraz jej nie zakładam, bo zaraz jej zakładamy ogłowie. Zakładamy go tutaj na miejsce i zakładamy jej ogłowie. Dwa. Zakładamy jej to ogłowie. Dobra, mamy założone tutaj piękne ogłowie i teraz zapniemy sobie jeszcze pasek. Mamy tutaj założony piękny <laughs> pasek podgardlany. Coś sorry za mojego brata, bo on się tak strasznie drze, ale życie. Więc teraz sobie jeszcze wybierzemy tutaj wodze. Nie mam pojęcia, które. Mm, ale chyba weźmiemy sobie jakieś zwykłe, po prostu parciane, bo dawno na nie nie jeździłam bardzo, chyba z miesiąc. Albo takie skórzane, nie wiem, czy widać, taka. Albo takie zwykłe parciane. Albo <laughs> jeszcze takie mogą być skórzane, ale chyba wezmę zwykłe parciane. Kupiłam jej takie zwykłe parciane wodze. Um, powiem wam szczerze, że trochę się boję wsiadać, nawet jak to jest gwiazdka. Dwa miesiące to naprawdę jest dużo, um, więc no nie wiem. Może sobie ją trochę przelążujemy, ale to jeszcze zobaczę. Dobra, stwierdziłam, że takiej lążować nie będę, więc za sekundkę idziemy sobie na treninżek z gwiazdkulą. No. Bierzemy horsiaka i idziemy sobie już tam poskoczkać. Na razie u nas to wygląda tak. Tu jest krzyżaczek, tam mamy drążka. Idziemy. I dalej tutaj mamy karton, więc będziemy przez to też skakać. Najpierw rozprzężanie. Chodzimy.
Mi się wydaje, że wystarczająco się rozprężyłyśmy z gwiazdką. Więc myślę, że taki kusik nam już teraz nie zaszkodzi, bo my zrobiliśmy tak, nie wiem, z sześć kółek tutaj. Zaczynamy kusować. Tylko najgorsze jest to to, więc chyba będę musiała zostać na tej stronie. Więc kus, kus, kus. Ej, ja na luźnych włosach. Ej. Dobra, prrt. Stój. Krok do tyłu. Raz, dwa nawet zrobiłam. No i kus. Hej. Prrt, jeszcze nie galop. Prrt. Ej, my sobie jeszcze. Dawaj. Hej. Nie. Na pierwsze galopy. Prrt. Spokojnie. Super koń. Tak? Coś się nie udało. Najpierw tak. Hop. Super koń, nie pasowało. To jeszcze raz. Hop. Dobra, słuchajcie, w ogóle my sobie najpierw tak poskaczemy i bez tego drążka, bo coś jej nie pasowało. <laughs> Nawet nie wiem. Nie wiem w ogóle, jak to się stało, tak szczerze. Więc no. Kamam drągu. Więc sobie tak najpierw poskaczemy. Super koniu. Teraz spróbujemy na to najechać. Żeby tak, żeby się nie zabić gwiazdka, nie? Dawaj.
Gwiazdka. Dawaj. Super koń! Kocham konia, tak? Jeszcze raz. Hop. Super koń! Nie wiem jak wy, ja nie umiem skakać w skarpetkach po domu. To już trochę ślizgam, ale trudno. Postanowiłam sobie, że ustawimy teraz takiego okserka tutaj jakby. Mamy takiego okserka jakby. Teraz sobie na niego najeżdżamy. Tylko tak, żeby się nie zabić, powtarzam. Tak, żeby się nie zabić. Super koń! Super! Będę najeżdżać na to i na to, bo to jest mega dużo, po prostu nie mam jak, nie? Wystarczy jak na pierwszy dzień po prostu od dwóch miesięcy skoków. Bardzo świetnie się spisała, tylko dwa razy odmówiła i raz zwaliła, nie, więc naprawdę jest mało. Sobie postępujemy jeszcze i rozsiadłamy. Papatki, kochani. Do zobaczenia w następnym filmie.